Szanowni Państwo, otwieram obrady 17. sesji Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w dniu 30 grudnia 2024 roku, zwołanej na wniosek Zarządu Powiatu. Informuję, że zgodnie z artykułem 15 punkt 1a ustawy o samorządzie powiatowym posiedzenia Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i wizerunek, a transmisja z obrad jest dostępna w sieci internetowej. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 16 radnych już w tym momencie, co stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam Zarząd Powiatu, wszystkich radnych oraz pracowników Starostwa Powiatowego i jednostek podległych biorących udział w dzisiejszej sesji. Informuję, że do przewodniczącego Rady Powiatu wpłynął wniosek Zarządu Powiatu o zwołanie sesji z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy, otwarcie 17. sesji Rady Powiatu. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad sesji. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian w budżecie Powiatu Tomaszowskiego na rok 2024. I punkt piąty, zamknięcie obrad 17. sesji Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie przedstawionego porządku obrad? Nie widzę głosów w dyskusji. Przechodzimy. Punkt 1 do 3 zostały wyczerpane. Przystępujemy do realizacji porządku. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmian w budżecie Powiatu Tomaszowskiego na rok 2024. Proszę panią Beatę Zysiak, skarbnik Powiatu Tomaszowskiego, o zreferowanie projektu zmian do uchwały budżetowej.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zmiana dotyczy trzech punktów i dokładnie jest to Wydział Transportu i tu jest 6 tysięcy, które będzie zwiększone w planie z przeznaczeniem na wypłatę dotacji za strefę płatnego parkowania, 27 zł na zakup drona i 9408 z przeznaczeniem na wypłatę odszkodowań. Są to za decyzję z RID-u w naszym Wydziale Nieruchomości. Odszkodowania za grunty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Poproszę przewodniczącego Komisji Budżetu Planowania Gospodarczego pana Leona Karwata o przedstawienie opinii komisji.
Komisja Budżetu i Planowania Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Pozostałe komisje nie brały tutaj udziału i nie opiniowały zmian. Otwieram zatem dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Kto z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń. Przystępujemy zatem do głosowania. Kto z Państwa jest za przedstawionym projektem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o zakończenie głosowania. Za projektem uchwały zagłosowało 15 radnych, przeciw 0, brak głosu 1, nieobecni 7. Uchwała została przyjęta w przedstawionym tutaj przedstawionej treści. Dziękujemy bardzo pani skarbnik i przechodzimy do punktu ostatniego, zamknięcie obrad 17. sesji Rady Powiatu. Dziękuję bardzo.